Siemaneczko, siemaneczko, na dzisiejszym odcinku Lena zamieniła się w co? W amerykańską raperkę Young Leosie aka
Ale spokojnie, to jest tylko na noc.
Foxiarka Young 3, 2, 1, 1, 5.
Chcę mieć po prostu loczki być, dobra.
Pokaż, co ty tu masz.
Mam takie coś.
Ile to kosztuje?
To są naklejki.
A ile kosztowały z tyłu? Sprawdź sobie, jak ja nie wiem, wiesz.
To kosztowało 20 zł, można powiedzieć, a to kosztowało 30 zł.
Ile kosztuje? No i pokaż, jaka limitka.
Taki Rusem.
Jak się nazywa ten gość?
Luis Diaz.
Bardzo dobrze. A co masz? A tu nie ma limitki? Nie ma.
Nie, nie ma.
O. I końsy są.
Otwieramy.
<laughs> No i to jest początek vloga. Przywitaj się i zaproś do vloga. <laughs> Jesteśmy.
Dobra. Na stanowisku.
Otwieramy.
Otwieramy dwa tutaj i dwa tutaj.
Poczekaj.
Pojedynek to lepszy trafi.
Tak.
Najpierw otwieramy naklejki.
Jeżeli tu trafimy karty tych top klasów, no to wiecie, tak się rozstrzyga. Jeżeli trafimy tu top klasy, czyli te złote, a tu można trafić zawsze Momentium albo inne złociaki.
Dobra, otwieramy.
A jeszcze jedna rzecz. Udało nam się to dorwać na benzynowej.
Takie coś.
Jak ostatnio. No połóż tu do tła. Tylko dosuń stolu.
Mamy
<laughs> No i ile mamy?
<laughs> 6.
Tak.
I otwieramy tutaj dwa.
Poczekaj, poczekaj na mnie. Wybierz dwa. Ja też wybiorę.
Okay.
Ostatni raz jak otwieraliśmy te, wiecie, to trafiliśmy z Rojkiem podpisy dwa. Więc uwaga.
Dobra. Teraz sobie wylosujemy, które.
Czekaj, poczekaj. To tu źle położyłaś. Ale nie bierz, tylko tak. Bierz pierwsza. No, pierwsza bierz, wyciągasz tak, wiesz.
Kusi mnie to.
No i jedna teraz z tych.
I tam mnie kusi. Znaczy tam mnie kusi, ale biorę to.
Dobra. To kto pierwszy otwiera? Najpierw naklejki.
Dobra.
I kto pierwszy?
To jest moje. Ej, ty, bo ja wybierałam.
Jak to ja czy ty? Dobra. Pamiętajcie, zawsze się zagina i się tak, o, i się z tyłu odwraca. Albo nie, ty nie otwieraj, poczekaj na mnie. Ja najpierw otworzę. Kompletujemy dwa albumy. Nie mam tej naklejki. Toni Kroos. O, pięknie. PAUG FC. Czekaj, nacisnę. O, i teraz położymy tu. Bardzo ładnie, żeś tam w tle ustawiła. O. Dalej mamy duet z Club Brugge. Tak będę pokazywał. O, pięknie.
2-0 West Ham przegrywa, kiedy to nagrywamy. Dobra, teraz Lenka otwiera.
No jak to mam otworzyć?
West Ham przegrywa już 2-0 z Newcastle, będę płakał.
Ej, jak ja mam to otworzyć?
Z tyłu i odwracasz.
Dobra!
No i od tyłu nie przykładasz nic? Stąd i wiesz co, pokazujesz, odwracasz po prostu. No West Ham już widzę, że przegrywa 2-0, to jest po prostu tragedia. Co oni robią, nie?
Tak.
Tak, i odwracasz i pokazujesz do kamery.
Takie.
No to ja będę pokazywał.
Czy to jest Neymar?
Nie, nie, nie.
To jest Neymar.
Nie, nie.
Mm.
To są takie bambiki z tego niefajnego klubu. O, tu jeszcze kolejny niefajny klub. Dalej. O! To nie jest duplikat?
Nie. To jest to samo?
Nie, to nie jest na całe szczęście. Czyli mamy 4 świecące w tym.
I jakiś Rusjan.
I teraz kto pierwszy karty?
Ja.
Dobrze.
Ej, bo...
No dawaj, nagrywaj.
Ej, bo... To jest klej z tego jakby. Jak to się otwiera? Chyba. I mogę nie przestawiać, czy...
No jak chcesz, to odwracaj.
Okej.
Pokazuj do kamery.
Takie.
No. A jeszcze chciałem pokazać, że taka była limitka w multipaku. Mahrez. No. Bonucci.
No to naklejka chyba, nie wiem.
Jeszcze nie wiadomo.
Pazdan jakiś.
Oj, czyżby pusty przebieg? Nie. O, pięknie, Morata. I Klub Bruges. Okej.
I jakiś taki.
No, ja wam powiem, że na razie, no, kurczę,
Beznadzieja. Chyba ty będzie.
naklejeczki wygrają. Nie Lenka?
No. O.
No to jest dobrze.
Rusjan.
Duplikat. Ja to mam farta.
O.
Duplikat. Okej, tego Edersona nie mieliśmy. Mane. Stroje Interu. I mamy! Wygrana kart. Invisible. Wow. Jednym z bohaterów jest Neymarito. Ale karta. 40 zł wpada na konto. Czyli podsumowując, wow. Naprawdę. Lenka, udało się wygrać <laughs> kartą.
A to ja zabieram.
Nie, nie, bo to uważaj, bo to 4 dychy.
Coś jeszcze tam jest.
Dobra. Ale to już było miło. Dobra, siema.
Nie, nie.
Foksik. Lena, z psem się bawisz, tak?
Nie.
Ja wam powiem, może to nie jest ten kanał, ale z Maxem przeszliśmy Daylighta. Zajęło nam to chyba 8 godzin. Ej, zobaczcie, jak się wystraszyłem.
Czego? Czego?
To jest normalnie noc. To jest pierwsza gra, w której w nocy grałem, że nie przespałem nocy, nie? Do czwartej graliśmy z Maxem, no i udało się, przeszliśmy tego Daylighta. Szybko poszło. Fajna giera. Myślę, że dwójka będzie kiedyś kupowana. No. Wtorek, ostatni dzień, dzień wolnego. Czuć lato. <laughs> Ja no, czuć wiosnę i bardzo ładnie, w końcu coś się dzieje. No tak mnie stopa boli wczoraj, taką kontuzję prawie dostałem. Co za autobus? Lecha Poznań. Będziemy zaraz kończyć tego vloga, tylko chciałem coś... Ty! Kontener. Tego nie widziałem. Kontener. No nic. Co nawet zrobiłem takie wiosennie, zobaczcie. O. <clears throat> Zastanawiam się, widzę, czy sobie po gry nie iść, szczerze. Wyszedłem w końcu na to boisko, jest piła, jest pięknie. Buty są, a to wam zaraz pokażę. Czekamy, czekamy na Roysona, ale nadal nie idzie. O, pięknie, krótkie spodenki, minus 10. Ale słoneczko jest, chmurki też są. No i dobrze, i dobrze, ważne, że jest nawet, nawet, nie? Nawet, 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 nawet. No, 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 no. No, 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 no. Czekamy na Roysona, tam będzie gdzieś szedł. Co on? Siema, siema, wbił Rojek, ale my już idziemy. No, nowy teledysk. Pokaż telefon widzom. To żeś pokazał.
Kylian Mbappé. Po co mam się Niestety taki kolor został mi wybrany. Ja się zabiję już w końcu.
Jak takie te.
Julek pisze.
<laughs>
<laughs> Czekaj, co? Ej! Serio!
Co?
No myślałem, że wcześniej.
Ale co?
Czekaj. Plus i tak nie mogłem w końcu.
<laughs> Idziemy. Pozdrawiam Pawła Hary. A co się tu stało? Ty, ej.
Co? Co jest?
Co? Widzicie, widzę, to jest zawsze takie przeklinanie. <laughs>
No unlucky. Przepraszam bardzo. Żartuję.
Idziemy.
No idziemy do domu. Bo do żabki mi się jednak nie chce.
Kiedy powrót do daily vlogów? Po egzaminach. Sam sobie odpowiedziałem.
No jak będzie ciepło. No jak będzie ciepło.
Nie, po egzaminach.
No będzie wtedy ciepło, no.
A ty nie wiesz? Śnieg będzie. <laughs>
A. No to coś tam wygra. <laughs> Co jest?
Co? Już przyszli do szkoły. A co dzisiaj był dzień normalny szkolny?
No właśnie nie wiem. Ale chyba nie.
Ale wiem jedno.
Jeszcze o 18?
Ale wiem jedno.
No co?
Pozdrawiamy Pawła Harę. A tak nas...
Tyle wiem, że będę szedł do siódmej klasy.
A idę do bierzmowania.
No to zazdroszczę ci.
No. Dzisiaj nie chcę piszczeć do telefonu o 4 w nocy.
To nie musisz o czwartej.
Co?
No macie. Widzowie.
Spotkali nas najemnicy.
Ech.
Co?
Co? Tam była promocja TikToków, cześć. Coś chyba z twoim.
Nie. I tu przy Lewiatanie kończymy dzisiejszy odcinek.
Chłop zrobił 5-minutowy odcinek na odcinek.
Nie, bo ja nagrywałem już 3 dni temu. Siema!
Super, odcinek.